Dzisiaj, proszę Państwa, naszym gościem jest niezwykły człowiek, niezwykły gość, pan Paweł Łatuszka. Pan Paweł Łatuszka jest prawnikiem z wykształcenia i jest, czy był ambasadorem w Polsce, we Francji, Hiszpanii i Portugalii. Następnie dołączył do Rady Koordynacyjnej do spraw przekazania władzy na Białorusi, tak? A obecnie jest pan członkiem Narodowego Zarządu Antykryzysowego, tak? Serdecznie kierownikiem.
Kierownikiem.
Serdecznie pana, serdecznie pana witamy u nas, panie ambasadorze. No, no, muszę powiedzieć, że <laughs> jest to dla nas niezwykła okazja, żeby porozmawiać o Białorusi. No dlatego, że
Dobry wieczór panom, dobry wieczór państwu.
Tak, i przepraszamy, no bo nareszcie początek, jak pan Aleksander zauważył, z lekkim poślizgiem przepraszamy.
tak, proszę Państwa, no tak, takim poślizgiem, bo po prostu musieliśmy jeszcze się poprzypinać, <laughs> tak i dojść i tak dalej. Panie ambasadorze, tytuł, jaki daliśmy tej rozmowie, to jest Białoruś w cieniu Ukrainy. Tak? I jak rozumiem i wszyscy to wiemy, to, co się stało na Białorusi, to no, była rzecz niezwykła. Tak? Tysiące protestów, tysiące aresztowanych. Mi się przypominały najpierw, na początku tych protestów, przypominały mi się sceny z czasów stanu wojennego, no bo też byłem działaczem Solidarności i, i też, no ale potem to oczywiście przekroczyło, te, te represje przekroczyły znacznie to, co się działo wtedy u nas. A proszę mi powiedzieć, czy wtedy nie obawialiście się interwencji rosyjskiej, to znaczy, że, że Rosjanie wjadą po prostu i no, będzie to, co na, na Ukrainie dzisiaj, prawda? Tylko po prostu nie, może nie, nie, nie taka wojna, ale czy nie baliście się tego?
Dziękuję za to pytanie. Oczywiście w ten, w, w tamtym czasie myśleliśmy o tym, co będzie robiła Rosja w sytuacji rewolucji na Białorusi. I pamiętamy, że Putin był pierwszy przywódca, który uznał sfałszowane wybory na Białorusi i zwycięstwo Łukaszenki, który na pewno nie zwyciężył podczas tych wyborów, absolutnie ich przegrał. I później dzięki siły, no jak siłom specjalnym, wojsku faktycznie utrzymał tą władzę i do tej pory ją utrzymuje. Później docierali do nas informacje, że ja pamiętam, nawet mieszkam niedaleko, niedaleko Mińska i słyszałem lądowanie samolotów transportowych wojskowych. I tak można byłoby myśleć, że właśnie wtedy lądowali wojska, siły specjalne, operacji specjalnych Rosji na lotnisku w Maczuliszczach około Mińska, które byli faktycznie zaproszone przez Łukaszenkę, żeby obronić go od utraty władzy. Później docierali do nas informacje, że kiedy Łukaszenka wykorzystywał OMON, milicję, policję na Białorusi, żeby uduszyć, zaduszyć te protesty, właśnie wśród, w szeregach tych policjantów byli również Rosjanie. Putin później publicznie nawet powiedział, że postawił w stan gotowości wojska desantowe, Gwardią Narodową Rosyjską około granicy z Białorusią i że będzie wspierał demokrację, czy demokratycznie, w cudzysłowie, wybranego Łukaszenkę. Także zagrożenie takie istniało, ale większość społeczeństwa miała wtedy nadzieję odwrotną, że myśleli, że Rosja będzie wspierała naród białoruski, bo wybór był absolutnie jednoznaczny. I czy był to błąd? No to wychodziło, myślę, że z tego, co robił Łukaszenka, jak patrzyliśmy na nasze relacje z Rosją, jak e, analizowaliśmy. A teraz oczywiście nie ma żadnych złudzeń, że Rosja by weszła wojskami na terytorium Białorusi i zrobiłaby wszystko, żeby zaduszyć protest białoruski.
A chciałbym pana zapytać o, o Łukaszenkę, bo przecież no, mieszkał pan na, na Białorusi, my obserwowaliśmy te, ten proces y, zmiany czy odchodzenia Łukaszenki od, y, od y, demokracji y, z Polski, ale jak to wyglądało na, na, na Białorusi? To będzie moje pierwsze pytanie. A drugie moje pytanie i potem bym chciał oddać głos panu ambasadorowi Nowakowskiemu, jest takie, jak Białorusini postrzegają dzisiaj Rosjan, czy Rosję w ogóle? Bo, bo, dobrze, ale najpierw to, to pierwsze, co się takiego stało, że Łukaszenka tak odszedł od tego? Przecież mógł być przywódcą, no nie, może nie, nie w pełni demokratycznym, ale, ale no, mógł lepiej się zaprezentować.
Jak, jak na świat postsowiecki miał szansę być przywódcą z poparciem społeczeństwa.
Tak, tak.
Ja chcę tu zaprzeczyć, on nigdy od niczego nie odchodził. On przyszedł właśnie z intencją stworzyć państwo, czy kierować państwem poprzez metody dyktatorskie. Został tyranem i chciał i chce utrzymywać władzę przez całe swoje życie, do ostatniego dnia. Jego celem jest, bo dwadzieścia osiem lat już rządzi Białorusią i od pierwszego dnia, no będzie dziwno to brzmiało z ust byłego ambasadora, ministra w rządzie, miałem oczywiście Wielu spotkań z Łukaszenką nawet w cztery oczy, że nigdy nie głosowałem na niego i tak, bo pierwszy raz poszedłem na wybory, kiedy byłem studentem i nawet nawoływałem wszystkich, żeby głosowali za Szuszkiewicza. Moi rodzice głosowali za Pozniaka, znaną osobą też w naszym ruchu demokratycznym na Białorusi, bo zawsze uważałem, że on jest populista, że zawsze jest prorosyjski i właśnie ta jego prorosyjska, prorosyjskość była elementem, która, który grał, odgrywał dla mnie ważną rolę, bo rozumiałem, że Rosja nigdy nie będzie chciała, żeby Białoruś była niepodległym krajem.
Też tak.
I w dziewięćdziesiątych latach była ta szansa, taką szansą wykorzystali Litwa, Łotwa, Estonia, żeby odciąć się od Rosji, żeby spróbować budować niepodległe kraje, ale w intencjach w wstąpienia do wspólnoty europejskiej, do Unii Europejskiej. I to zrealizowali. Później wstąpili, czy razem wstąpili faktycznie do NATO. I to było gwarancją bezpieczeństwa i nadal jest gwarancją bezpieczeństwa tych krajów nadbałtyckich. Łukaszenka prowadził inną linię, uważał, że tylko Rosja. Dlaczego? I tu trzeba zrozumieć taką rzecz, o której zapominają wszyscy. Jego marzeniem, i będzie to teraz brzmiało bardzo dziwne, do tej pory, do ostatniego dnia jest być na Kremlu przywódcą. Będzie się, nie uwierzycie w to, ale to czy jest to realne?
To trudno.
Nie. Powiem dzisiaj, że nie, nie jest realne, ale on o tym marzy do tej pory. A wtedy Jelcyn był bardzo stary, bardzo słaby, on jeździł w regiony Rosji, on zapraszał gubernatorów rosyjskich, był na tyle aktywny w przestrzeni informacyjnej rosyjskiej, że naprawdę miał szansę wtedy wejść na Kreml. I to jego było intencją. Nie zachowanie niepodległej Białorusi, a dołączenie do Rosji i w ramach tego wspólnego już państwa, czy z Biru, czy później znów Federacją Rosyjską, do czego teraz niestety idziemy, być przywódcą i mieć broń jądrową, być liderem świata, decydować o losach ludzi.
Zbiru, tak? To się nazywało tak.
Jego intencja, to jego mentalność jest.
No tak, to, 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 to rzeczywiście jest prawda, że on w latach dziewięćdziesiątych marzył o tym i, i wydawało mu się, że ma szansę nawet, że,
Mówił o tym zresztą, prawda?
Tak.
że jego duża część starej nomenklatury rosyjskiej popierała przecież. Natomiast od przyjścia do władzy Putina właściwie ten, ta szansa upadła. Tutaj mnie pan, tak, tutaj mnie pan ambasador zdziwił, że on do tej pory o tym myśli.
No odciął drogą, odciął im drogę. No jedna rzecz, o czym, o czym myśli, druga rzecz, czy jest to realne.
Nie, realne nie jest.
Oczywiście on marzy o tym, że Putin umrze wcześniej i może być taka sytuacja, że on będzie spróbował zająć jego miejsce. Marzy o tym. Czy jest to realne? No, myślę, że nawet procenta nie dałem na to, że to jest realne.